Motywacji, w której to dzisiaj będziemy się przyglądali temu, ile kosztuje nas brak znajomości języka angielskiego, a to wszystko w drodze do poznania sekretu e, od zera do bohatera, jak odnieść e, sukces i w życiu osobistym, i zawodowym, e, przede wszystkim mieszkając za granicą, ale również mieszkając w Polsce. Czekam na Was, jak tylko się tutaj pojawicie, dajcie znać i przywitajcie się. Włączymy czat tak jak wczoraj, żeby tutaj mogło się nadziać. Już się możecie witać ze mną. Jest Asia, widzę, bardzo serdecznie witam Ciebie. Dobrze, Asiu, że jesteś. Czekam na przywitania od pozostałych członków grupy. Bardzo piękna dyskusja nam tutaj wczoraj rozgorzała, słuchajcie, na tych mediach społecznościowych pod tym wczorajszym tematem. I dzisiaj będziemy się dzielili, słuchajcie, dzisiaj będziemy się dzielili jeszcze naszymi różnymi historiami. Dostaliście wczoraj zadanie domowe. Może tak, dla tych osób, które w ogóle są nowe tutaj w naszej przestrzeni, to ja nazywam się Aleksandra Lecz i jestem właścicielką platformy do nauki skutecznej komunikacji w języku angielskim, Najlepsze Kursy Angielskiego. A możecie mnie znać z YouTube'a albo z Facebooka, tam prowadzę taką serię lekcji Łatwo i powoli rozmówki u Oli. Na Facebookach, na YouTubach, TikTokach, Instagramach śledzi nas ponad, ja wiem, siedemdziesiąt tysięcy osób, więc to tyle o mnie. Mówicie, że u Was wietrznie. No przykro, przykro słyszeć. Ja nie chcę Was tutaj, ojej, jest. Nie chcę Was tutaj pognębić, ale no u nas słońce dzisiaj, zapowiada się przepiękny dzień. Słuchajcie, chcemy się dowiedzieć, jak przejść tą drogę z tego miejsca, w którym jestem teraz, do tego miejsca, w którym chciałabym być. Wczoraj opowiedziałam Wam, jak to było, kiedy ja po raz pierwszy przyjechałam do Wielkiej Brytanii. Powiedziałam Wam o tym, że mój angielski był bardzo słaby, że spotkałam się z taką ścianą niezrozumienia i blokady językowej, bariery językowej, bo ja mówić chciałam, ale niestety kiedy mówiłam, Anglicy mnie nie rozumieli i też ja nie rozumiałam Anglików. I powiedziałam Wam, że no teraz ta moja sytuacja wygląda zupełnie inaczej i chciałabym Wam zdradzić sekret, jak można przebyć tą drogę, bo każdy może komunikować się skutecznie i pewnie w języku angielskim.
Teraz pytanie, jak to zrobić? Kilka kroków trzeba będzie wykonać. Wczoraj dostaliście zadanie domowe. Poprosiłam, żebyście zrobili takie zdjęcie przed, to znaczy stan waszego angielskiego. I chwilę sobie dzisiaj o tym pomówimy. A zanim jednak do tego przejdziemy, chciałabym, żebyście wypisali mi tutaj na czacie, jaka część angielskiego sprawia wam największą trudność. Co w tym angielskim jest takie w tym momencie dla was najtrudniejsze? Hmm? Jak tam? Wymowa, budowanie zdań, yy, kultura brytyjska, slang jakiś lokalny, jak tam u was jest? Co sprawia największą trudność? Wypiszcie, a ja bym się chciała podzielić z wami e, moją historią, ale też kilkoma innymi historiami, żeby wam pokazać, yy, ile tak naprawdę kosztuje brak znajomości języka angielskiego. E, ile kosztowało mnie brak znajomości języka angielskiego? E, słuchajcie, e, ponieważ moi współpracownicy bardzo szybko się zorientowali, że ja wielu rzeczy nie rozumiem w języku angielskim, no to zrobili sobie ze mnie takie pośmiewisko firmowe. Więc na przykład sytuacje takie, gdzie dzwonił właściciel restauracji, która nazywała się Green Man, a ja odbierałam, on wiedział, że ja odbiorę i mówi dzień do-, i on mówi do mnie dzień dobry, czy to, czy to Green Man? Ja mówię, że tak, to Green Man pub, nie? A on mówi na przykład, czy możesz rozmawiać z Green Manem, z zielonym ludkiem, nie? Albo wszyscy szli na imprezę pracowniczą za wyjątkiem mnie, bo Alex zawsze może zostać. Finansowe jakieś takie konsekwencje, nie? Że Anglicy dostawali po prostu większe wypłaty. Nie dość, że człowiek czuł się poniżony, to jeszcze wykluczony, to jeszcze finansowo zarabiał mniej. Tak było wtedy. A jak myślicie, co tak naprawdę tracimy, nie znając języka angielskiego? Hmm? Ja tutaj mam kilka wypowiedzi waszych. Dajcie znać, czy to są jakieś rzeczy, które, z którymi jesteście w stanie się utożsamić. Mam tutaj od Asi wiadomość. Wiecie co? Dziś zauważyłam, jak bardzo zmieniło się moje podejście do pracy. Kiedyś każdy dzień zaczynał się od stresu, że ktoś zagada i ja nie zrozumiem. Em, dziś jakiś wyjątkowy dzień, jak nigdy, pytania od kuriera, zrozumiałam tych ludzi i czułam taki spokój, że rozumiem. Popełniłam dziś trochę błędów, ale jestem w szoku, że już nie uciekam. Yy, koszt numer jeden. Stres. Stres. Każdy dzień zaczynał się od stresu, że ktoś zagada, a ja nie zrozumiem. Proszę, ręka w górę, kto jest się w stanie z tym utożsamić? Kto tak ma? Czy znacie takich ludzi wokół was, którzy z tym się zmagają? Tutaj, proszę bardzo, od Urszuli.
Ym, Urszula. Właśnie wczoraj usłyszałam od szefowej, że mój angielski się poprawił, ale dla mnie największym stresem były rozmowy telefoniczne. Zawsze wolałam podjechać i porozmawiać niż dzwonić albo poprosić moją dorosłą już córkę o przysługę, bo tak wygodniej. No, kto tak? Kto, kto z Was jest w stanie pod tym podpisać? Że to rozmowy, rozmowy telefoniczne są najgorsze. No, wy pisze, piszecie użycie odpowiedniego czasu, gramatyka, budowanie zdań, wymowa. No, a dla niektórych rozmowa twarzą w twarz albo rozmowa telefoniczna. Ym, tutaj jeszcze mam e, inne historie dla Was, będę chciała Wam przytoczyć. Ym, no. To samo, uwaga, Jola. E, mój mały sukces. Dziś uwierzyłam w siebie i moc nauki angielskiego. To jest osoba, która się u-, uczy angielskiego u nas. Jeszcze dwa miesiące temu, gdy odbierałam telefon i słyszałam osobę mówiącą po angielsku, odpowiadałam krótko, przepraszam, nie rozmawiam po angielski. Kto tak z Was ma, że, e, nawet telefonu nie odbierze? Albo tylko odbierze i od-, po to, żeby odłożyć. Dziś zadzwonił telefon, z-, znam ten numer, co zrobiłam, raz kozie śmierć, albo dziś, albo nigdy, albo się przełamię, albo już nigdy nie nabiorę odwagi, żeby spróbować. Mm. Pani z mojej agencji mieszkaniowej chciała przeprowadzić ankietę, poprosiłam, żeby mówiła wolno i o dziwo odpowiedziałam na osiemnaście z dwudziestu pytań. Jestem w szoku, jestem dumna z siebie, a wydawało mi się, że nauka idzie mi opornie i nic nie zapamiętuję. Yy, widzicie? Yy, to jest to. Ona mówi, jestem dumna z siebie. Czyli, yy, kiedy tego angielskiego nie mamy, to właśnie kuleje nasza pewność siebie. To, jak my postrzegamy siebie. I widzicie, e, tutaj mamy, y, wiadomo, koszty, e, tego, że nie mówimy po angielsku, e, są wielorakie, ale nikt jakoś tak nie myśli o tym, że my tracimy samych siebie przez to, że po tym angielsku, mm, nie mówimy. E, tu mam jeszcze taką piękną, y, wypowiedź. No, tutaj ten telefon pojawia się na non-stopie. Też od, y, od Ani. Ja się podzielę. Dla mnie jest to duży sukces, ponieważ po raz pierwszy odebrałam telefon z gabinetu dentystycznego. Zrozumiałam, co do mnie mówiono, jak również udzieliłam odpowiedzi. E, wcześniej, e, tego niestety nie robiłam ze strachu. Widzicie? I to jest tak. I kiedy człowiek nie mówi po angielsku, to towarzyszy mu, e, poczucie wstydu, poczucie strachu, poczucie mniejszości, stres.
Ym, I jeszcze o, szef tutaj. Uwaga, chwali post, pisze Hanka. To są wszystko nasi uczniowie, to są ich historie. Od jakiegoś czasu zaczęłam mojemu szefowi całymi zdaniami opowiadać, odpowiadać na zadane pytania, a nie jak wcześniej tylko krótkie yes albo no. Czasami nawet sama go zagadywałam. A to o jego samopoczuciu, a to o jego niedawnej operacji, a to o pogodzie. On nie, nie wiedział, że ja na nim ćwiczyłam zdania z podręcznika. Ale do sedna, dzisiaj szef zaprosił mnie na czerwone krzesło w swoim pokoju i zapytał, czy nie chciałabym od czasu do czasu pomóc mu w biurze przy papierkowej robocie. Wie, że nie mam problemu z czytaniem, ze zrozumieniem i z pisaniem po angielsku. Powiedział też, że zdaje sobie sprawę, że z klientami jeszcze nie porozmawiam, ale wszystko jest na dobrej drodze i wie, że za jakiś czas będę i na to gotowa. Na koniec dodał, że zrobiłam duży progres i mój angielski jest świetny, o sto procent lepszy niż jego polski. Kto wie, może wcale nie będę musiała szukać nowej pracy. Może sprowadzę się na, może sprawdzę się na tyle, że zostanę pracownikiem biurowym. Nie żałuję ani sekundy, że zapisałam się do tej grupy. Żałuję jedynie, że tak późno was znalazłam. Gdyby nie zmiana, która we mnie zachodzi, i nie mam na myśli tylko poprawy języka, to nie zauważono by mnie w firmie. Do tej pory byłam cichym i szarym pracownikiem od dezynfekcji i sprzątania. A na koniec motto, które pasuje tu jak ulał. If you believe in yourself, everything is possible. Jeżeli uwierzysz w siebie, to wszystko stanie się możliwe do osiągnięcia. To są, słuchajcie, historie wasze. To są historie ludzi, którzy byli w tym miejscu, w którym jesteś ty jakiś czas temu i te osoby podjęły decyzję o zmianie swojej rzeczywistości. Prosiłam was, żebyście się zastanowili nad tym, jak tam wasz angielski, z czym macie trudności. Tutaj pojawia się w waszych odpowiedziach dość sporo takich rzeczy technicznych, wiecie, wymowa, gramatyka, budowanie zdań, ale to tak jakby o tym wiemy, że to, to jest problematyczne, kiedy człowiek nie zna angielskiego, no to nam doskwiera właśnie i problem z gramatyką, i problem z budowaniem zdań, no dobra, ale nie myślimy o tym, jak olbrzymi koszt my ponosimy, wiecie w czym? We wszystkim innym. Jakoś zapominamy o tym, że słaby angielski to nie tylko problemy z komunikacją, ale też problemy z pewnością siebie. Że to są też problemy z poczuciem wstydu, winy, stresu, strachu, lęku, te wszystkie bardzo trudne emocje, złości, frustracji, beznadziei, tracimy nadzieję, nie wierzymy, że cokolwiek może się zmienić. Zobacz, jak straszliwie dużo tracisz przez to, że ten angielski nie jest taki, jak być powinien. Dlaczego ja tobie o tym mówię? Czy ja ciebie chcę pognębić? Czy ja chcę, żeby tobie się zrobiło przykro? Nie. Chcę, żeby każdy z nas tutaj obecnych zdawał sobie sprawę z tego, jak wiele tak naprawdę kosztuje nas brak znajomości języka angielskiego. Wczoraj rozmawiałam z bardzo wspaniałą osóbką i ta osoba mówi, że jest u nas w kursach, ale się nie uczy od kilku lat i ona mówi: Ola, wiesz, jak trudno jest wrócić? Jak trudno jest wrócić do, do nauki, jak tak człowiek wypadł z tego, z tego takiego nawyku systematycznej nauki. Wiem, jak trudno jest, wiem, a tym bardziej jest nam trudno, kiedy nam się wydaje, że nas to nic nie kosztuje. Ta osoba, która napisała do mnie tę wiadomość wczoraj, myśli, że ją to kosztuje, bo płaci za kurs, z którego nie korzysta. Koszt finansowy jest najmniejszym kosztem tak naprawdę, bo największe koszty ponosimy we wszystkich innych obszarach. Słuchajcie, ja znam taką osobę, która mieszkając w Wielkiej Brytanii tkwiła w patologicznej relacji ze swoim partnerem. Ona zapisała się do nas do kursów angielskiego po to, żeby zdać maturę z języka angielskiego, bo ją oblała i było jej trochę głupio, że no wiecie, ta matura taka zaległa, więc ona po to przyszła się do nas uczyć języka angielskiego, ale koniec końców, wiecie, co ona zrobiła? Jak ten mąż był agresywny po raz setny, to ona sama wezwała policję. Zabrali tego jej partnera. Ona sama upomniała się o alimenty na dzieci, sama się ogarnęła, w końcu wróciła do Polski, rozwiodła się, teraz jest już w nowym związku małżeńskim z kimś i, i tworzy nową, wspaniałą rodzinę po prostu dzięki temu, że zapisała się na kurs angielskiego. Wiadomo, też tak jakby tutaj masę odwagi, wytrwałości, determinacji z jej strony, ale bez tego angielskiego ona nadal tkwiłaby w tym, w czym była, bo to tak bardzo wiąże ręce, słuchajcie, ten brak angielskiego. Nie dajmy sobie wmówić, że to tylko angielski, słuchajcie, to potrafi być aż angielski. Justyna, która, kolejna osoba, która przez długie, długie lata nie mogła znaleźć czasu na naukę języka angielskiego z tego względu, że była mamą chyba piątki dzieci, czwórki albo piątki dzieci. Do tego pracowała, no wiecie, roboty po uszy, nie? Aż nie zachorowała, słuchajcie, na nowotwór i okazało się, że ona nie jest w stanie samodzielnie komunikować się w szpitalu.
A że nie chciała być obciążeniem dla swojej rodziny, to ona dopiero wtedy do nas dołączyła. I ona, ludzie mówią, nie mogę się uczyć, bo, bo to, bo tamto, nie, bo nie mam zdrowia. Ona dopiero nie miała zdrowia. Ona uczyła się na łóżku szpitalnym, słuchajcie, tego angielskiego i powiem wam, pokonała i raka, i barierę językową. Potem yy, nawet swoim własnym dzieciom pomagała w znalezieniu pracy, praktyk. Sama zmieniła pracę, yy, awansowała, wygrała swoje życie. Yy, Chciałabym, żebyśmy jutro przejdziemy, jutro będziemy przechodzili już do tego, co byśmy chcieli, jaki ten angielski chcielibyśmy mieć i co chci-, jak by wyglądało nasze życie z tym angielskim. To będzie, to będzie jutro. Ale dla tych z Was, którzy jeszcze nie zrobili zadania z wczoraj, albo dla tych, którzy zrobili, chciałabym, żebyście, żebyście mieli takie zadanie na dzisiaj. Zastanów się nad tym, jaki jest ten twój angielski i ile tak naprawdę tracisz przez to, że ten angielski nie jest taki, jak być powinien. Możesz sobie to przeliczyć finansowo, że gdyby mój angielski był lepszy, to bym postarała się o lepszą pracę i zarabiałabym na przykład, nie wiem, o trzysta funtów więcej miesięcznie, ile w ciągu roku bym zarabiała więcej, gdyby ten angielski był solidniejszy. I to jest ta kwota, którą tracisz codziennie, co miesiąc, co rok, przez to, że nie podejmujesz działania. Dlaczego Wam o tym wszystkim mówię? Dlatego, że chciałabym, żebyście, e, niektórzy, niektórzy świetnie działają, słuchajcie, jak mają pozytywną motywację, marchewkę, co ja chcę, jak ja chciałabym, żeby ta moja przyszłość wyglądała, ale niektórzy potrzebują mieć bacika i niektórzy muszą po prostu zdać sobie sprawę z tego, jak bardzo tracą przez to, że tego angielskiego, słuchajcie, nie ma. Ostatnia historia na koniec. Mama, której synek się wstydził, wstydził się własny syn swojego, swojej matki przed kolegami, że matka nie mówi po angielsku. I do tego stopnia, że nie pozwalał mamie swojej mówić po angielsku w towarzystwie swoich kolegów. Mogli się komunikować tylko w języku polskim, żeby tylko mama się nie odezwała i nie, yy, no nie zbłaźniła się przy nim i przy tych kolegach. I po kilku miesiącach nauki, tu u nas w najlepszych kursach angielskiego, no to się zmieniło. Ten synek nie mógł uwierzyć w to, jakie postępy zrobiła mama. No i oczywiście ten ban na rozmowy po angielsku przy, przy kolegach się skończył. Ja wiem, że to jest takie, o, jak dziecko może matce zakazać. No, no, no. Sam fakt, sama świadomość, że moje dziecko się mnie wstydzi.
Wypiszcie sobie swoje największe koszty, które ponosicie. Finansowe, w relacjach, w karierze swojej, we wszystkich takich, w samozadowoleniu, spełnianiu swoich marzeń, we wszystkich tych aspektach, które są dla Was ważne. Zapiszcie sobie to w tym momencie, dlatego że to pomoże Wam odnaleźć motywację do nauki w momencie, kiedy Wam się nie będzie chciało. E, musi sobie człowiek przypomnieć, co go boli i gdzie go uwiera, e, żeby, żeby mu się chciało, kiedy mu się nie chce. Więc to jest, e, ja wiem, że to poranna motywacja, a to trochę wszystko demotywujące, ale y, takie wasze zadanie na dzisiaj i zaufajcie mi, e, jest to wszystko y, potrzebne nam, żebyśmy, y, żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy wytrwali, żeby to nie było wszystko takie krótkoterminowe zapalenie się, bo ja mogę was zmotywować, mogę was kopnąć w rzyć, ale wy potrzebujecie zbudować swoją własną, wewnętrzną motywację po to, żeby iść do przodu i się nie zniechęcać, kiedy będzie trudno, a będą takie dni, że będzie. Moje anioły, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, co tracisz, nie znając angielskiego, bo to pomaga też zbudować sobie taką świadomość tego, co Ty tak naprawdę masz do zyskania. Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.